Bo się zepsu... Nie, nie, nie chciało się grać. Szybko, Kol, uciekać, uciekać! Dobra, chodźmy. Upuściłeś pałkę, niestety musimy ją zostawić. Szybko, biegnij, biegnij, dobra, już biegnę. Nie uciekniecie mi. Wezmę was. Kol, szybko, szybko, Kaj, szybko, szybko. Dobra, zaraz piramida wybuchnie. Szybko. Uciekamy. Moja piramida ma różne skrytki i wyjścia. Wyjdę tylnymi drzwiami. He, he, he. Pozostało dwa minuty do destrukcji. Szybko, już wychodzę. Jeszcze pożałują. Jeszcze pożałują. Destrukcja! Nie, zaraz destrukcja! Zaraz będzie destrukcja. Co wy zrobiliście? Podpaliliśmy piramidę. Ona tam była. Tak, wyglądała strasznie. Patrz. Połowa jest zniszczona. Teraz dalej, szybko. Już druga połowa, jeszcze szybciej.